Mhm.
Na schodach macie w tych drzwiach.
Jeden jest.
Schody!
Wiem, tam jest dwóch. Jeden jest tu, a drugi jest tu.
Ustaw się tak, żeby się nie żaden nie zdjął. O, ten na schodach chyba zdjął. Nie. Dobra. Macie 40 sekund wytrzymać musicie.
O kurwa.
No to wpierdol już ode mnie. Masz 30, to już nie ma szans.
Tu się nie ruszaj. Nie ma już płomieni, to...
Ewentualnie w pułapkę mogą wejść. To byś musiał tak stać, żeby nie być w drzwiach.
No i stój tak. Stój tak się nie ruszaj, nic nie...
Zginiesz, zginiesz, zginiesz.
Nie, zamknij się, cicho.
Niech w pułapkę wejdzie pierw. Niech wejdzie w pułapkę, bo cię zabije.
Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się. Schowaj się, mówię, kurwa.
Niech wejdzie w pułapkę, żebym tylko kurwa <laughs> elektryka nie przeskoczył. Niech wejdzie w pułapkę. O to chujowi chodziło. Bo się bał, że go kurwa na punkty przeskoczę.
Dobra, idę zapalić, zaraz przyjdę.
No spoko.
Tak jestem pierwszy. Nie, bo jakby musiał wskoczyć, to byś go wtedy zabił przeskakującego, a tak by cię zabił, kurwa.
No po co? Ja stałem za tymi beczkami i było dobrze.
No, to. Bo ci się przyfarciło, nie?
Zamawiałeś z Amazona?
Nie.
O kurwa, Aszka leży, znaczy termit. Pod bykiem, czy tam pod kim to tam jest. Zaś będzie pierwsza runda w dupę?
Gdzie są?
Pod bykiem jest termit. Tam od piłkarzyków.
Ale termit nie leży.
Od byku Zaszka, o. A termit też gdzieś tam był. Nie wiem, czy nie poszedł gdzieś dookoła, czy coś. Jest, jest, jest!
Kurwa, Perez, żeś wlazł mi w linę ognia, no.
W linę ognia.
Ale żeś mnie nie zabił.
No nie, ale by był mój kill, a nie twój.
Ani nie
By miał trzech.
Dzisiaj jestem kurwa najedzony jak chuj.
Pierdolę, pojebało cię?
Do tego miałem pomidora i ogórka oczywiście, nie?
Kurwa, tą paróweczkami, chłopie, całą paczkę zjadam, a nie.
I powiedz mi kurwa, ej, nie, i wytłumaczcie mi jedną rzecz, bo ja, tak jest kurwa u mnie w okolicy, też tak jest.
Parówka z pomidorem?
Wszyscy kurwa jedzą więcej ode mnie, a ja jestem najgrubszy.
No, życie.
Jak kurwa? Ej Jerry, ja nie mogę zjeść dwóch parówek.
Tego nie pomalujesz.
Zrozum? Zrozum, ja nie mogę zjeść dwóch parówek.
Chłopie, ja jak jajecznicę robię, to tutaj, żeby to zjeść z dzieciakami, to minimum 15 jajek, nie?
<laughs> Dobra. No to ja se tak z 4-5 to robię, nie?
No tak, no.
Jajecznicę?
No.
A w Polsce jak pojadę do tego, tam do ciotki i ona da trzy jajka takie, wiesz, wiejskie, no to po trzech jestem najedzony, nie?
Łow, łow.
A tutaj
No bo to są strusiowe jaja.
no tu kurwa 15, chłopie.
No to nie, ja jak robię jajecznicę, to z dwóch albo z trzech, nie? I to wszystko.
<laughs>
Kurwa, dość.
Ja nie powiem, jak ja robię jajecznicę, to zazwyczaj sobie tą zwyczajną do tego wkradam, nie? Tak podsmażam, pomidora, cebula, takie rzeczy.
A to pewnie.
Chłopie, ja pół chleba zjadam na śniadanie. Tylko że ja śniadanie jem o 16, nie?
Ja pierdolę pół chleba. To uwierz mi, chcesz czy nie, jak ja do roboty, nie? Ja nie jem rano śniadań. Śniadanie moje pierwsze to jest w robocie, jem o 10:30. O ile jem, bo nieraz jest tak, że nawet nie jem w robocie, bo nie mam ochoty.
No ale, a ile razy dziennie jesz?
Przez to taki gruby jesteś właśnie, bo mało i bo nie jesz śniadania.
Powiem ci tak, zależy czy chodzę do pracy, czy nie. To jest u mnie naprawdę podstawowa różnica. Jak chodzę do pracy, 2, góra 3 razy.
No dobra, no. No. A jak siedzisz w domu, to 5.
No to wiesz, nie, że jem, tylko ja lubię, wiesz co, jak siedzę w domu, ja na przykład dzisiaj akurat nie miałem tego, ale normalnie to na biurku mam talerzyk z takimi ala przystawkami, wiesz? Tu sobie coś skupnę, tam sobie coś skupnę, takie coś lubię.
No i dlatego jesteś gruby, bo podjadasz.
No, ja w chuj podjadam.
Czekoladę, te sprawy, nie?
Tak. Ja nie... Kurwa. Ja pierdolę, ja nie czekoladę, ja bardziej Nutella.
Całą...
O.
O. Cały słoik na raz, <laughs> kurwa.
To jeszcze gorzej.
Nie, cały słoik naraz nie.
Ty się nie śmiej, bo ja ostatnio pierdoliłem cały, nie?
Ja nie. Mówię, cały nie, to jest przesada, ale tak kurwa...
Tam 1/10 słoika zjem.
Dron na celu. Ja mam ten...
No.
IQ zabiłem.
Wiesz co ty masz?
<laughs> Nie wiem.
Krzywe nogi jak srasz.
No.
<laughs>
Nie, bo ja sam na stojąco.
Wiesz co ci powiem, Jerry?
O.
Ciekawi mnie najbardziej, skąd ty wiesz, że on ma krzywe nogi jak sra.
No jak to skąd? Wysyłał swoje zdjęcia. Możesz go znaleźć na YouTubie.
Wszyscy mają.
Nie, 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 dziękuję bardzo, kurwa.
<laughs> Jerry na RedTubie to ma kont premium.
Ja kurwa jadłem.
A wiesz jak on wali taką słodką czekoladką, taką luźną, taką
<laughs> Jak
Kurwa, ja
Siadaj.
się kichniesz.
jadłem, Jerry. Jerry, ja jadłem.
Siadaj.
Ja jadłem, zamknij się, bo cię wyciszę, kurwa.
No dobrze, że jadłeś, no dobrze, że jadłeś.
A Jerry też jadł.
Ja też jadłem, no.
Ale ja mam wyobraźnię.
No i o to chodzi, żeby sobie wyobrazić taki cieniutki strumyczek. <laughs>
<laughs>
Jadłem cienkie parówki, kurwa, <laughs> chuj jebany.
Spawn pick.
No, a ten kurwa pewnie to nagrywa teraz, nie? Pozdrawiamy widzów.
A to akurat tego nie, ale wcześniej.
Po prawej miałeś kogoś, Jerry.
Cicho. Po prawej to alibi stoi, to jest ściema.
Nie, ruszał się. O! I tu po prawej wtedy ktoś biegł.
Bam.
Widziałeś?
Bam.
To był fart.
Widziałeś, kurwa?
Pułapki.
Smołka zabił, bo mnie zajebał.
Lewa, lewa!
Z Walkirią zostałeś.
Lewa. Nie, nie, prawa. Prawa, prawa, prawa!
Z prawej gdzieś idzie.
Lewa, tyłu, z tyłu! Tu.
Gdzie tu?
No przed tobą jest! W prawo trochę. O! Lewa teraz. No!
Nice, Jerry, pięknie!
Przyparciło ci się, nie? Żebym ja ci musiał mówić, gdzie ty masz strzelać, no.
Od czegoś jesteś tu w końcu w tej drużynie, nie?
Mhm.
Nie. Jestem tu od zamiatania.
Ale przegoniłem was wszystkich.
No, udało ci się.
Jedzie.
Ja przynajmniej ostatni nie jestem.
No, Feniks Zaletnik to ruski, a nie ten.
Oni fuza mają.
Tutaj, kurwa, Fuse mnie zestrzelił, tutaj jest Fuse. Caveira, Fuse, kill me! I Bagre, je też.
Ja też. Bakte, ja też.
<laughs> Nie umiem angielskiego.
Jed.
Jeszcze raz, możesz to jeszcze przetłumaczyć jeszcze raz?
Bak też, kurwa.
<laughs> Nie, bo nagrywanie teraz włączyłeś, spierdalaj.
Już. A on ma cały czas nagrywanie włączone, jakbyś nie wiedział, nie?
Aha.
On tylko wciska powtórkę. Ja mam to samo zresztą, nie? Wciskasz powtórkę i zapisuje albo 3 minuty, albo 5, w zależności ile było ten zaznaczył. To do tyłu zapisuje, nie? Skąd on, kurwa? Melusi? No na górze była Melusi, a to suka. Melusi jest tam. Tam jest w drugim pokoju, tak jakby Melusi. Chodź przez drzwi. Patrz się od razu twoja lewa. Ona jest tam w drugim pokoju. Easy. Easy.
Jak ty się tam widział?
Nie widział, kurwa. Zaufał mojej intuicji.
Widziałem łeb.